Masz ci los. A może tamte?
A! Nie da rady!
Tu też.
Wektor okna!
Nie, nawet nie drgnie. To jest Panzer Fenster 3000 Rolls Royce wśród blokad dziecięcych.
To pułapka!
Nie!
No bomba! A jak chcesz tam wejść?
Drużyna baczność! Na trzy! Raz, dwa, oba!
Trzy! Dobra, już!
Skacz się! Haha, tak jest!
Dobra robota, Buzz!
<laughs> Wiadomo, ciekawe, czy im się spodobała zabawa.
Bo coś usłyszą.
Teraz ty pierwsza.
Barbie?
Kocha.
Kena.
Widzisz? Wyszło całkiem inaczej. Dobra, teraz ja.
No, no, no.
Ken.
Kocha.
Barbie. Teraz rozumiesz? Teraz wychodzi taka stara.
Niesamowite. Jesteś genialny.
Idziemy, śliczny, bo się spóźni.